Witajcie, z tej strony Norbert Jankowski, a to kolejne wydanie prasówki, czyli garść wiadomości ze świata IT i testingu po małej przerwie. Dobra, pierwsza sprawa. 31 października jest Tester Summit, czyli takie wydarzenie online poświęcone testerom. Do tego to wydarzenie jest bezpłatne, więc warto się zarejestrować. Jeżeli coś jest bezpłatne online, to nie widzę powodów, dlaczego byście nie mogli być na nim. Posłuchać trochę o testowaniu, tu nie będę przytaczał, co będzie, bo najlepiej, jeżeli wejdziecie na stronę, link w opisach i sprawdzicie, jaka jest agenda. Natomiast to, dlaczego warto iść jest na to wydarzenie, to są targi pracy, które będą się odbywać między prelekcjami. Także bardzo, bardzo polecam Tester Summit, 31 październik tego roku. Kolejne, w zasadzie dwa artykuły są poświęcone API. Pierwszy mówi, czym jest API, dość dokładnie opisuje, jak jest zbudowane włącznie z historią API. Natomiast drugi artykuł tego samego autora jest, jak testować API. Bardzo dwa fajne artykuły, jest w nich dużo rysunków, więc jeżeli ktoś jeszcze nadal nie wie, co to jest API, jak to ugryźć, to te artykuły są właśnie przewidziane dla nich. Bartosz Kita natomiast, jeżeli już jesteśmy w temacie REST API, przygotował dla nas film z idempotentności REST API. Co to jest, jak to się je, po co to jest, jeżeli chcecie się dowiedzieć i wykorzystać to później w pracy, to zapraszam do filmu, oczywiście link w opisach. Kolejny artykuł, który dla Was przygotowałem, jest nie przeznaczony stricte dla testerów. 16 wzorców projektowych, jeżeli chodzi o interfejs. Bardziej to jest artykuł przeznaczony dla deweloperów łamane UX-owców, natomiast jeżeli jesteśmy testerami frontendu, to warto się zaznajomić z tym artykułem, żeby wiedzieć, co jest na czasie. I czasami coś wyłapiemy właśnie dzięki temu i zgłosimy. Ostatni artykuł, który dla Was mam dzisiaj, to jest zbiór kanałów YouTube, które są dość popularne, oczywiście są w tematyce testowania. Są one niestety tylko anglojęzyczne, nie ma tam wylistowanych polskich. Natomiast wiadomo, jeżeli chcecie poszerzyć swoją wiedzę na temat testowania, to zapraszam do zapoznania się z tą listą. Może coś fajnego znajdziecie dla siebie, coś przemówi do Was, dzięki czemu poszerzycie wiedzę. Część jest w angielskim, część jest w angielskim łamane na hindu, ale generalnie bardzo fajne kanały, polecam. Natomiast my widzimy się już za tydzień. Trzymajcie się.